Dla mnie cały pomysł na tą nową Legię był totalnie nietrafiony. To znaczy, wydawało mi się, że po tej próbie hiszpańskiej za kadencji trenera Urbana i dyrektorowania Mirosława Trzeciaka trochę odejdzie się od prób ściągania zawodników z zagranicy, bo po prostu no, nie trafiono wtedy najlepiej. Zresztą przykładów było wiele, bo nawet wcześniej, poza Rogerem czy też Edsonem, to poza Vukoviciem, który był zakupiony dużo wcześniej, to naprawdę ta Legia zazwyczaj nie trafiała na dobrych zawodników z zagranicy. Teraz ściągnięto sześciu piłkarzy podejrzanych jakościowo, bo tak bym powiedział, bo kto przyjdzie do Polski? Nie przyjdzie piłkarz dobry z Argentyny do Polski, nie przyjdzie piłkarz dobry z Brazylii do Polski, nie przyjdzie dobry Chorwat do Polski, bo dobry Chorwat to ma dwadzieścia cztery lata, idzie grać do Niemiec, do Francji, nawet do Szwajcarii czy też do Austrii, gdzie można zarobić dobre pieniądze. To samo Bruno Mezenga. No to, to, co ten piłkarz prezentuje na boisku, to jest po prostu śmiech. Jeżeli ktoś strzelił kilkanaście bramek w drugiej lidze tureckiej, to naprawdę mnie to nie przekonuje, że to jest zawodnik na, na miarę Legii. Antolowicz, no na razie poza wczoraj jedną dobrą interwencją w meczu Pogoni z Legią, to kompromituje się swoimi wyjściami i, i przynajmniej cztery bramki zawalił. Skoro Maciej Kucharczyk ma, ma być napastnikiem, który zdobywa bramki dla Legii, to to jest ten kierunek. Ja zawsze mówiłem tak, pokazywane były wielkie transparenty, przyjdź na nowy stadion, nowe gwiazdy Legii. Co to są za gwiazdy, ja się pytam. To nie są gwiazdy. Lepiej ściągnąć kogoś za duże pieniądze, jednego gwiazdora i budować zespół na, na bazie piłkarzy polskich. To, co robi Probierz, ściąga z Wigier Suwałki Makuszewskiego z trzeciej ligi, ściąga z Wigan Kupisza, którego Legia nie chciała, bo był tutaj w Piasecznie, więc był bardzo blisko. A więc kolejny taki przykład jak Robert Lewandowski. Teraz znowu jest taki zawodnik, który od maja dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dziesiątego nie grał w piłkę i to ma być teraz napastnik, który ma zbawić Legię. To jest dla mnie naprawdę wyrzucanie pieniędzy w błoto i kompletnie niepoukładana polityka transferowa. Ja wiem, że szefowie I T I naprawdę prowadzą znakomicie swój koncern i T V N to jest, to jest świetna telewizja, natomiast chyba nie do końca mają pojęcie, jak funkcjonuje futbolowy biznes. Wyrzucenie trzech piłkarzy do młodej ekstraklasy, którzy gdzieś tam postawili się w szatni, powiedzieli, co, co, co myślą i, i zareagowali w taki sposób. Błąd trenera. Żaden trener, nawet Skorża, nie wygra z piłkarzami. Oni go kiedyś zwolnią. Prędzej czy później nastąpi taki moment jak z trenerem Urbanem. Pojechali na Polonię Bytom, przegrali zero do jednego. Wiedzieli, że jeżeli ten mecz przegrają, Urban odejdzie i zrobili to. Trener musi być kloszem nad piłkarzami. To, co robi Jose Mourinho. On zawsze ich chroni. Może myśleć inaczej, ale ich chroni.
Wie, co robi, bo sam trener nawet jeżeli wymyśli najlepszą taktykę, zrobi najlepszy trening, znakomicie przygotuje drużynę, jak oni nie będą chcieli grać dla niego, to tego nie zrobią. Ja nie przepadam za trenerem Skorżą i zawsze te jego wypowiedzi są takie miałkie, nic nie wnoszące. My tak mówimy często u nas w redakcji patataj, czyli taka wypowiedź, która, no, która tak jak konik, taki biegnie, ale z tego nic kompletnie nie wynika. I on, on się tak wypowiada. Poza tym yy, zniszczył paru piłkarzy, nie traktował ich dobrze. Ja się pytam tak, kogo wypromował w Wiśle Kraków trener Skorża? Ja wiem, że fajnie jest wydać dziesięć milionów złotych na nowe transfery, kupić sześciu piłkarzy i na tym budować drużynę, ale to, to jest trener? Trener ma pojechać, mieć dobrych skautów, znaleźć kogoś w trzeciej lidze, w czwartej lidze, postawić na nich. Jakub Kosecki, wypożyczony do L K S-u, strzela bramki, nie mógł zostać? Dla kibiców to nie byłoby fajne, że byłby jakiś Kosa, tak jak kiedyś młody Wojciech Kowalczyk. Żyro się dobrze spisywał w okresie przygotowawczym z młodej ekstraklasy. Nie gra ten chłopak. Ja wolę, żeby ta Legia była na czternastym miejscu w tabeli, ale żeby grał Żyro, Kosecki, Kucharczyk, niż mają grać zawodnicy, którzy zarabiają grube pieniądze i kosztują milion euro. Bo wtedy od tych zawodników mniej wymagasz, a wiesz, że oni za kilka lat, nawet walcząc może teraz o utrzymanie, w co nie wierzę, bo ten zespół na pewno nie zasługuje na tak niskie miejsce, mimo że jest źle przygotowany. Oni za parę lat będą dla tej Legii grać. Taki Vrdoljak pogra dwa lata, skasuje, adios. Cabral pogra dwa lata, będzie chciał wyjechać za granicę gdzieś, gdzieś dalej. I tak dalej, i tak dalej. Naprawdę wiem, że nie ma może wielu dobrych polskich piłkarzy i jest problem z tą młodzieżą, ale jak my na nie będziemy na nią stawiać i oni mają grać w młodej ekstraklasie, to naprawdę nie pomożemy polskiej piłce, a na razie widzę, że trener Skorża tej polskiej piłce nie pomaga. Ja jestem mega zaskoczony, że Paweł Janas wziął tę drużynę, bo ja na jego miejscu bym sobie siedział na tym fajnym, ciepłym stanowisku dyrektora sportowego, zarabiał sobie dobre pieniądze, doradzał prezesowi Wojciechowskiemu, chodził sobie z nim na whiskacza raz na, na jakiś czas i miałbym zapewnioną pracę na może na najbliższych parę sezonów. Uważałem, że musi być współpraca pomiędzy dyrektorem sportowym a, a trenerem, bo jeżeli tego nie będzie, to oni się może nie, nie muszą do końca zgadzać ze wszystkim. Natomiast jeżeli trener pracuje, a ma informację od prezesa, że jest dyrektor sportowy, który za chwilę tę drużynę może przejąć, jak coś, jak coś się wydarzy, to jest to dla mnie trochę chora sytuacja. Oczywiście prezes Wojciechowski ma pieniądze, to jest jego klub. Ja rozumiem, że on może robić co chce. Ludzie go krytykują, że tak się nie buduje drużyny, ale to jest jego biznes, to są jego pieniądze. You pay, you say, jak to się mówi, tak więc yy, ja, ja, to, ja to szanuję, bo to są jego pieniądze, on robi co chce. Może mi się to podobać, może mi się nie podobać, ale to jest jego, jego prawo. Natomiast Ja zawsze uważam, że powinna być jakaś etyka zawodowa, i której nie ma w wielu innych zawodach w Polsce i mi się wydaje, że wśród trenerów też. No, trener po prostu drugiemu trenerowi czegoś takiego nie może robić i nie może się godzić na taką sytuację, bo w życiu wszystko wraca i za chwilę może ktoś przyjść na stanowisko dyrektora sportowego za Janasa, bo zostanie wakat na tej pozycji. I może prezes Wojciechowski stwierdzi, że praca Janasa mu się nie podoba i za chwilę jakiś dyrektor sportowy, może też z licencją UEFA Pro, czy też z jakimś doświadczeniem trenerskim, tę drużynę przejmie. Nie sądzę, aby Polonia na podstawie transferów, które dokonała, mówię, nie chcę tutaj bronić Bakero specjalnie, bo ten zespół moim zdaniem po tylu transferach, jakich prezes Wojciechowski dokonał, nie grała w piłkę taką, jaką byśmy tego oczekiwali, bo jednak miał każde pieniądze, ściągnął najlepszych polskich zawodników. Ja nie widziałem specjalnie jakiegoś wielkiego postępu w grze tej drużyny. Super mecz z Legią Warszawa, derbowy, potem już było dużo gorzej. W meczu pucharowym też ta Polonia jakby po zmianie trenera się specjalnie dobrze nie prezentowała. Natomiast no, chodzi bardziej mi o takie typowo ludzkie sprawy. Wiem, że biznes to jest biznes i w dzisiejszych czasach trzeba być pewnie zimnym i bezkompromisowym i bezwzględnym, natomiast no nie podoba mi się to, co, co się wydarzyło i nawet skoro Bakero jest Hiszpanem, jakby no tutaj nie uczestniczy w tym naszym futbolu zbyt długo, to musiał się przekonać, że Polska to jednak bardzo dziwny kraj. Ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jaki może być wynik w tym meczu. Ktoś mnie ostatnio pytał, jaki wynik typuję i powiem szczerze, długo się zastanawiałem i miałbym problem teraz, żeby grającym na, na to spotkanie wskazać właściwy rezultat. Ja powiedziałem dwa dwa, ale tak się dzisiaj teraz zastanawiam, dwa dwa, kto tam te bramki dla Legii ma strzelać, bo nie widzę, prawdę powiedziawszy, i zdobycie przez Legię dwóch goli jest praktycznie niemożliwe w tej chwili, ale futbol jest taką grą, że wszystko się może zdarzyć i może ta Legia nagle gdzieś po dwóch stałych fragmentach gry się przebudzi, chociaż, chociaż ciężko naprawdę wskazać tutaj rezultat, bo pamiętamy, że Lech zazwyczaj, kiedy przyjeżdża na Łazienkowską, to się bał. Nawet jak ta Łazienkowska jeszcze była nie tak piękna jak teraz. To może być teraz też grane w piątkowy wieczór. Lech na pewno jest na fali. Nie zagrał może pięknego spotkania w Tychach, ale pamięta o tym sukcesie w Turynie. Więc tak patrząc na formę jakby aktualną, to można powiedzieć, że Lech. Ale może być tak, zwycięstwo wysokie Legii, może być zwycięstwo wysokie Lecha, może być też remis, praktycznie każdy wynik jest w tym spotkaniu możliwy. Ja na miejscu trenera Macieja Skorży bym przywrócił do gry Macieja Iwańskiego, bo cokolwiek by o nim nie mówić, to ten zespół też żyje z jego stałych fragmentów gry. A ten mecz może być rozstrzygnięty właśnie w ten sposób. Kto ma bić te wolne? Czy to ma być Tomasz Kiełbowicz? Ten Iwański bije i wolne, i rogi, jednak tych parę piłek potrafi w ciągu meczu zagrać, nawet prostopadłych.
Więc ja bym go przywrócił, bo on jest potrzebny. Natomiast no, skoro się odsunęło tego zawodnika, jest im konflikt i ma ta cała historia tam siedem dni powiedzmy, nawet niecałe, to ja nie sądzę, żeby tak się stało, ale to też mogłoby być takie psychologiczne zagranie, czyli odsunąłeś kogoś, stawiasz na kogoś, tylko pytanie, czy ten Iwański będzie się zabijał. Ja myślę, że tak, bo dla niego może nie jest ważny tak do końca trener, ale jest ważna Legia i ważni są kibice i ważny jest jego profesjonalizm. A pamiętając o tym, co się wydarzyło jeszcze, jeżeli chodzi o kadrę, więc on ma jakby tutaj dwa błędy swoje do, do naprawienia, więc może być podwójnie umotywowany. Tak więc dla mnie Legia powinna zagrać z Iwańskim, ale jaki będzie wynik, nie pytaj mnie, bo, bo nie wiem po prostu.